Naszym dzisiejszym gościem jest Ewa Tomaszewska-Woźny, kierownik Zakładu Diagnostyki Laboratoryjnej w Szpitalu w Wolicy. Ewa, powiedz, jak wygląda rozwój badań właśnie w laboratorium, bo laboratorium to takie serce szpitala.
Tak, tak jak dokładnie to określiłaś, laboratorium jest takim sercem szpitala, szczególnym miejscem dla każdego szpitala, jako że choć nie badamy teoretycznie, nie leczymy pacjentów sami w laboratorium, to dostarczamy lekarzom istotnych informacji w całym procesie diagnostycznym, jak i w okresie monitorowania efektów terapeutycznych, które zastosowali lekarze. W naszym szpitalu wykonujemy, w naszym laboratorium szpitalnym wykonujemy badania głównie dla pacjentów tego szpitala oraz pacjentów przyszpitalnej poradni chorób płuc i gruźlicy. W bardzo krótkim czasie dostarczamy lekarzom wszelkich potrzebnych informacji, pomagamy im w leczeniu chorób nowotworowych, w leczeniu alergii, w leczeniu POChP i wszystkich jednostek chorobowych, które są w naszym szpitalu leczone.
I to jest ta ważna informacja, bo szanowni Państwo, badając się regularnie, można zdiagnozować szereg chorób, o których właśnie wspomniałaś, która jest najczęściej wykrywalną taką chorobą tutaj właśnie przy pracy w Twoim laboratorium.
Tak. W naszym szpitalu niestety najczęściej wykrywaną w tej chwili chorobą są wszelkie nowotwory płuc. Nie tylko płuc, bo przy okazji diagnostyki układu oddechowego wykrywane są również i inne schorzenia nowotworowe. Bardzo często diagnozowane są alergie oraz astma. W tej chwili szpital uczestniczy w programie leczenia astmy eozynozależnej i my pomagamy lekarzom zdiagnozować poprzez bardzo proste badanie eozynofilii w morfologii krwi, czy pacjent podlega takiemu programowi leczenia i czy jest to ten rodzaj astmy, czy też nie.
Te badania wykonywane są jakby dla pacjentów, którzy są skierowani na leczenie już konkretnie do tego szpitala.
Tak, tak.
I tutaj wspomagacie się, uzupełniacie z lekarzami, którzy prowadzą całe leczenie. Ale to, o czym trzeba wspomnieć, macie też punkt pobrań materiału do badań diagnostycznych i to, drodzy Państwo, jest bardzo ważną informacją dla Państwa, ponieważ w tym szpitalu jest wzbogacona oferta właśnie o te badania komercyjne. Jeśli ktoś z Państwa chce wykonać sobie szereg badań, chociażby morfologię ze wszystkim tym, co dookoła się wiąże, czyli taki przegląd techniczny swojego organizmu przynajmniej raz w roku, bo widzicie Państwo, przeglądy techniczne mężczyźni w swoich samochodach wykonują raz na rok, a czy każdy z Państwa chociażby raz na rok wykonuje sobie szereg badań, które pozwala Spać spokojnie i spowodować to, że jesteście razem, jesteście pewni tego, że jesteście zdrowi? Pewnie nie zawsze.
Nie zawsze i dlatego z inicjatywy pana dyrektora powstał w naszym szpitalu punkt pobrań materiałów diagnostycznych. Punkt jest czynny codziennie w godzinach od 7 do 10, ale mogą Państwo umówić się na badania w nim na czas, który jest szczególnie odpowiedni dla Państwa. Dzwoniąc pod numer telefonu,
Który pokazujemy właśnie tutaj na dole ekranu.
tak, i wtedy bez zbędnych kolejek są Państwo przyjmowani w tym punkcie, gdzie można zrobić naprawdę bardzo szeroki panel badań, począwszy od badań hematologicznych, biochemicznych, koagulologicznych, po specjalistyczne badania takie jak gazometria krwi, jak autoimmunologia, jak alergologia, jak badań w kierunku różnych nowotworów. Także zachęcamy naprawdę do skorzystania z tej oferty badań.
A jak długo czeka się na wyniki takich badań, jeśli ktoś chciałby już, <clears throat> Ewo, do Ciebie się zgłosić? Czyli najpierw procedura wygląda tak, dzwoni na telefon, umawia się na konkretny dzień, oczywiście określa przez ten telefon, jakiego rodzaju badanie chce sobie wykonać i wtedy ile czeka na wyniki?
Tak. Badania, które są wykonywane na miejscu w naszym szpitalu, szczycimy się tym, że są wykonywane w bardzo krótkim czasie. Od momentu pobrania do wydania wyniku potrzebujemy około 1,5 godziny. Natomiast jeżeli są to badania, które musimy zlecić podwykonawcom, bo dopóki nie mamy tego naszego centrum badawczego, niestety niektóre badania zlecamy podwykonawcom.
Mhm.
Na te badania trzeba czekać w zależności od tego, jak szybko ten podwykonawca wykonuje. Najczęściej są one wykonywane również w ciągu jednego dnia. Jeżeli są to bardziej specjalistyczne badania, na przykład badania z autoimmunologii, na te badania musimy poczekać około 3 tygodni.
A jaki materiał do badań pobieracie tutaj w szpitalu w Wolicy?
Do badań pobieramy materiał taki jak krew i mocz. Jeżeli chodzi o badania mikrobiologiczne, ale to już o tym opowie koleżanka, badamy również plwocinę i wszelkiego rodzaju wymazy.
Mhm. Mówiłaś też, że marzycie o tym, żeby to centrum laboratoryjne się rozwinęło. Jesteśmy też po rozmowie z dyrektorem Wysockim, dyrektorem tego szpitala, który też mówił o tym, że jednym z planów tego szpitala to jest właśnie rozwój laboratorium. O czym marzysz, Ewa? Żeby to królestwo jak wyglądało?
Marzy nam się, że to będzie takie duże laboratorium z prawdziwego zdarzenia, gdzie będziemy mieli na tyle dużo miejsca, żebyśmy mogli rozwinąć naszą ofertę o te wszystkie badania, które w tej chwili wysyłamy na zewnątrz, a to wiąże się z kolei z wstawieniem kolejnego sprzętu.
Czyli potrzebne jest miejsce.
Potrzebne jest miejsce niestety i wtedy będziemy mogli poszerzyć naszą ofertę badań wykonywanych na miejscu o tak zwaną immunochemię. Są to badania typu badanie czynnościowe tarczycy, badania z alergologii, z autoimmunologii, no, te wszystkie badania, badania markerów nowotworowych, czyli to wszystko, czego w tej chwili wykonać nie możemy, nie ze względu na to, że nie jesteśmy wykwalifikowani w tym celu, tylko po prostu nie mamy miejsca na to, żeby wstawić kolejny duży analizator.
Wykwalifikowani, tak? Tylko nie ma miejsca. Oczywiście zachęcamy, drodzy Państwo, jeśli chcielibyście zrobić znakomity prezent dla członka swojej rodziny. Wielu z Was szuka niezwykłych prezentów na walentynki, na Dzień Kobiet, na Dzień Mamy, na Dzień Taty. Najfajniejszym prezentem jest taki voucher do szpitala w Wolicy właśnie na badania laboratoryjne. Niewiele kosztuje, a jest inwestycją na pewno w przyszłość i w diagnostykę każdego pacjenta.
Dokładnie tak i bardzo się cieszymy, że coraz więcej osób z tej formy obdarowywania bliskich korzysta, bo mamy coraz częściej tego typu pacjentów z voucherami właśnie.
To jest oferta dla opornych, bo wiecie, czasami jest tak, że jak żona męża wysyła tam na te badania, no idź zbadaj sobie tą krew, no zrób sobie chociaż morfologię, nie zawsze się zgadza, ale jak już dostanie prezent, no to potem już tylko jest pytanie, a zrealizowałeś już ten prezent?
Tak, tak, to prawda.
I idzie.
To prawda. I nie zdarzyło nam się jeszcze, żeby ktoś, kto został obdarowany właśnie takim voucherem, był z tego prezentu niezadowolony.
Zwłaszcza jeśli te wyniki badań są pozytywne.
Zwłaszcza, tak.
Dziękujemy serdecznie, Ewa.
Dziękuję.
Zapraszamy do szpitala w Wolicy. Oczywiście więcej na temat diagnostyki, na temat laboratorium będziecie też mogli dowiedzieć się podczas międzynarodowej konferencji Rola Zielonych Szpitali w przeciwdziałaniu zmianom klimatu. Ta konferencja już w czerwcu. Zapraszamy serdecznie i do usłyszenia przed nami już za chwilę kolejny gość.
Dziękuję bardzo.